Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, osiemnastego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w historii zbawienia bardzo wielu ludzi potrafiło swoje własne plany, swoje własne marzenia podporządkować woli Pana Boga. Do takich osób na pewno należała Maryja, święty Jan Chrzciciel i również bohater dzisiejszej Ewangelii, święty Józef. To bardzo interesujące, że święty Józef był osobą, która była w centrum tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce w Nazarecie, w Betlejem, w Jerozolimie, a tylko dwadzieścia sześć wersetów mówi właśnie o świętym Józefie, tylko czternaście razy zostało użyte jego imię. Wiemy o tym, że święty Józef pochodził z rodu Dawida, a mimo tego wysokiego pochodzenia nie posiadał jakiegoś wielkiego majątku. Był stolarzem, wyrabiał narzędzia gospodarcze i rolnicze. Święty Józef był jedynym żywicielem całej rodziny. Był pokorny, był czysty, był sprawiedliwy. Zadam Ci teraz kilka pytań i spróbuj postawić się w sytuacji świętego Józefa i spróbuj sobie szczerze na te pytania odpowiedzieć. Wyobraź sobie, że zaręczyłeś się z bardzo piękną, młodą dziewczyną i mimo, że nie zbliżałeś się do niej, zauważasz, że jej brzuch zaczyna rosnąć, że jest w ciąży, że jest w stanie błogosławionym. Normalnie takie dziewczyny kazano kamienować, ale ponieważ Józef ją kochał, ponieważ nie chciał zrobić jej krzywdy, zamierzał ją potajemnie oddalić. W pewnym momencie wyobraź sobie, że masz sen i w tym śnie dowiadujesz się, że to żaden człowiek nie jest, powiedzmy, ojcem tego dziecka, tylko Duch Święty. Uwierzyłbyś? Gdyby ona powiedziała ci, słuchaj, wiesz co, jestem w ciąży, ale ojcem tego dziecka jest Duch Święty. Uwierzyłbyś? Gdybyś na przykład miał taki sen, w którym dowiedziałbyś się, że Herod, który ma pod sobą wojsko, który jest wielkim królem, boi się małego dziecka. Uwierzyłbyś? A święty Józef uwierzył. Czy gdybyś na przykład wiedział o niebezpieczeństwie, które grozi dziecku, za które jesteś odpowiedzialny, dowiadujesz się, że już niebezpieczeństwo zostało zażegnane, że możesz wracać na przykład z Egiptu do twojego miejsca, gdzie mieszkasz, uwierzyłbyś? A święty Józef uwierzył. Kochani, z ręką na sercu, święty Józef to był naprawdę gość. To był naprawdę człowiek wiary, który potrafił odróżnić zwyczajny sen od tego momentu, kiedy Pan Bóg do niego przemawiał. Potrafił odróżnić swoje myśli i swoje podejrzenia, potrafił skonfrontować z tym, czego Pan Bóg tak naprawdę chciał. I dlatego ogromny szacun, ogromna zasługa dla świętego Józefa. I mimo że głównym bohaterem dzisiejszej Ewangelii wydaje się, że jest święty Józef, bo o nim jest mowa, To nie On jest w centrum dzisiejszej uwagi. Najważniejszym słowem z dzisiejszej Ewangelii jest słowo Jezus. Po hebrajsku Jeszua lub nieskrócona wersja Jehoszua, czyli Bóg zbawia. Kochani, życzmy sobie, abyśmy mieli takie zaufanie i taką miłość do Pana Boga, byśmy potrafili odróżniać nasze ludzkie myśli, nasze ludzkie kombinacje z tym, czego chce tak naprawdę Pan Bóg. Byśmy potrafili, tak jak święty Józef, nie siebie, ale Jezusa stawiać w centrum uwagi naszego życia. Niech w tym wszystkim nam Pan Bóg błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Pa. Do jutra.